Dobra, siema, witam w pokoju, w którym jest po prostu pięćdziesiąt tysięcy stopni. I dzisiaj rozwiążemy zagadkę. Tak. Wchodzimy w rozdział pierwszy. Gdzie ja jestem? Sam nie wiem. Dobra, budzimy się w pokoju, byłem tu już kiedyś. Co? Nie wiem. Może jakaś baba. To najgorzej. No i ogólnie tak pokrótce to jest taka seria takich point and clicków, także fajna zabawa, tak, na długie godziny, długie lata. Znajdujemy się po prostu w jakimś pokoju, w którym możemy na przykład łączyć różne rzeczy, na przykład możemy sobie podpiąć coś. Możemy. Tak. Zobaczmy, co tu jest w szafce. Jakieś kodziki różne, dziwne rzeczy. No i tu ogólnie będzie dużo klikania takich różnych losowych rzeczy, bo to jest mój jednak ulubiony sposób, aby przechodzić takie gry. <laughs> No, także zobaczymy, co mają tutaj w szafce. A w szafce mamy jakieś brudy, może znajdziemy. Mamy kluczyk. Kluczyk i tyle. Możemy tu rozwiązać sprawę. Aha, dobra, patrzcie, bo tu chodzi o to, że pewnie, żeby... O kurde. Dobra, to może być trudne. Dobra, spróbujemy tu przestawić na razie ten boksik. Ten boksik pójdzie tu. To musi iść... Hmm. Kurde, najpierw musi iść ten dziad. Dobra, ja to rozwiążę. To tylko chwilę potrzebuję. To jest trudne. Dobra, chyba to mam. Chyba się udało. No, nie było takie trudne, dosyć szybko mi poszło, także możemy otworzyć sobie drugi boksik i mamy fragment zdjęcia, którego nie możemy nawet podejrzeć. Musimy gdzieś go pewnie dać. No zobaczmy, co jest za kotarą. Nic nie ma. O, kto by się spodziewał. O, miałem papugę. Wydaje z siebie dziwne dźwięki. Ale spoko. W ogóle, jak ktoś nie wiedział, cała taka seria gier są dosyć fajne, fajne są. Ja sobie pamiętam, że na, te, na wakacjach byłem na telefonie sobie w to grałem. Całkiem fajne, bo to nie działa. Oczywiście, że nie działa. Tutaj mamy, o, cygar, cygaro sobie znaleźliśmy i możemy teraz uzupełnić to zdjęcie, bo zgaduję, że będzie trzeba kiedyś uzupełnić. No właśnie, tutaj mamy takiego chłopa, którego... Jakbyście chcieli w ogóle, bo to jest druga część, to, to piszcie. To mo- można zagrać. Co my tutaj mamy? Dobra, kliknij, aby przetłumaczyć. Zdrowie psychiczne i wędkowanie. Pomożemy Ci przywrócić równowagę Twoim poprzednim wcieleniom. Po ukończeniu naszego programu dla zdrowia psychicznego poczujesz się jak nowonarodzony. Nie niebieską karawką D. Okej. Tam jakiś telefon, na który pewnie potem będziemy musieli jakiś numer wybrać, znając życie. Ciekawe, czy możemy dać na przykład coś takiego. Zawsze takie głupoty działają. Znaczy nie głupoty, ale takie sprytne rzeczy, że tak powiem. O, tu mnie jeszcze nie było. O, weźmiemy sobie marynarę. Zobaczymy, co jeszcze jest w tych szafkach. Zobaczymy, czy ten klucz może otworzyć jaką. O, akurat te. Darłem pudełko. Drewniany sześcian. Ołówek. Kawałek zdjęcia. Nożyczki. I to wszystko się przyda. Hmm. Z tym zegarem mi się coś kojarzy. To nie było takiej godziny jakiejś? Nie, nie było. Dobra, to było coś dziwnego.
Jakiś włącznik jeszcze. No, myślałem, że mamy śrubokręt. Ale na razie nie ma tak dobrze. To pewnie trzeba jakieś słowa uzupełnić. Napiszę mu. Twoja stara. No i zadziałało. Ciekawe czemu. <laughs> To jest mój humor. O, ty, mogę to pewnie uciąć, bo tu jest taki ten, no właśnie. <laughs> Tak wyglądała ta gałązka, jakby ją trzeba było uciąć przypadkiem. O, to jest fragment zdjęcia w ogóle. Nie wiem jak go... Aha, bo włączyłem światło teraz, dobra. Wszystko ma sens teraz. Uzupełnię to zdjęcie, bo ja nie, nie wiem, czy już ja chyba mam wszystkie. O, to jest ta baba z tego. A myślałem, że mam już wszystkie fragmenty, a jeszcze nie, jeszcze baby nie mam. Trudno. O, widzę siebie. Mogę coś domalować? A nie, bo patrz, bo to trzymam, ty, fajne. Mogę sobie wąsa obciąć. Albo cygaretę zapalić? Nie mogę. O kurde, ty! Straszna baba. A przypadkiem odblokowałem. <laughs> Ja pierdzielę. A to mam farta. Pewnie coś się otworzyło teraz. To w ogóle chyba... Nie mogę tego wstawić gdzieś? Mogę. O, extra achievement. Chapter pierwszy. Dobra, też przypadkiem wsadziłem. Zobaczmy, czy nic się nie zmieniło. Bo jest duża szansa, że tak się stało, bo coś odblokowałem. No właśnie, spadł mi fragment zdjęcia. To jest w ogóle gałązka, ten sobie dam tu. Nie wiem, czy przypadkiem, czy nie, ale... Ale cieszę się, że tak się stało. <laughs> Dobra, odblokowałem całe zdjęcie i mamy babę. The woman, dobra. Trzeba na maszynie to pewnie napisać. Baba. Woman. Dobra, mamy to. Coś tam, jakąś podpowiedź? Trzeba namalować? Aha, dobra, trzeba pewnie omalować. O, nie wiem, czy nie zawaliłem trochę. Trzeba omalować, czy nie? Może całego zamalować dziada. To jednak coś znaczy ten ołówek, no nie, nie daliby go bez powodu, nie? O, zadziałało. Nie wiem, co zamalowałem, ale <laughs> zadziałało. Pewnie te drzwi też muszę. No to są jakieś słowa w ogóle, że drzwi są zamknięte. Że muszę, muszę stąd uciec. No pewnie, że muszę stąd uciec. Spróbuję omalować może. A to nie zadziała. Spróbuję całe drzwi zamalować. Też nie działa. Nie wiem, jak ja wcześniej ten pomalowałem, ale... Jeszcze nic z tym globusem nie zrobiłem. To jest jakiś guzik w ogóle. Trzeba poklikać. Ale to nic nie robi. Dobra, trzymajmy się po prostu spróbować odrysować, obrysować tamte drzwi jak wtedy. Wtedy mi jakoś przypadkiem zadziałało. Ale nie wiem. Zobaczymy. A, może musi być taka pojedyncza kreska. Nie. Nie działa. Nie wiem czemu. O, zadziałało. No nie, nie, nie wiem czemu naprawdę, ale... Ale dobrze. E, czemu cały czas o niej myślę? Nigdy nie spotkałem tej kobiety. Mm, to chyba jakaś kolejna sprawa morderstwa. Dobra, czyli trzeba zamalować, może się uda, może nie. Na tym to polega. Z tego co rozumiem. O, on teraz zadziałał bez problemu, nie wiem. Czasami tak gra, czekaj. Co ja wiem o niej? Co ona zrobiła? Nie, dlaczego zginęła? Sorry.
Killer. Dobra. Czyli rozwiązujemy sytuację. Sprawa dwudziesta trzecia może być kluczem, żeby uciec z ten... No, z mojego umysłu. Bez sensu trochę, nie rozumiem tego. Do ucieczki z mojego umysłu. A, no bo pewnie jest jakiś wariat. Dlatego, dobra, i mamy klucz. Kto by się spodziewał? Mamy złoty klucz, który prawdopodobnie trzeba użyć do złotego zamka, który jest tutaj. Sprawa dwudziesta trzecia. To, czego szukamy. Evidence A, bo ciało kobiety. Kawałek gazety, recepta. To nie wiem, co to jest. Konkurs. A konkurs, sorry. <laughs> Kawałek sukienki, okej. I to jakieś głupoty. Ciekawe, czy to mogę gdzieś wetknąć, tego liścia, bo mam go po coś na pewno. Ale raczej nie. Raczej to nie jest żaden dowód. Tak też myślałem. Dobra, co my tu mamy? Mamy jakiś ten. O, no, projektor. Zgubiałem na chwilę. U góry też są jakieś książki w ogóle z tego, co widzę, bo to nie jest wszystko. Dowody. Mam kasetę, jakieś zdjęcia i kawałek gazety. To się przyda. Mam jakąś niezidentyfikowaną ciecz, to niedobrze. Mam jakieś książki, które trzeba właśnie po ten... poukładać. Tylko może wielkością? Może? Jakie mają trochę różne. Tak? Że alfabetycznie. A, C.